McDonalds to niesłychanie popularna w Polsce sieć serwująca fast food w iście amerykańskim stylu. Jej placówki spotkać można w większości polskich miast, szczególnie tych dużych. Sprawia to, że codziennie wiele osób stołuje się w McDonalds. Tym bardziej poruszyła klientów wieść, jakoby sieciówka chciała brać za parkowanie w swojej bezpośredniej okolicy niemałe pieniądze. McDonalds, a dokładniej restauracje sieci, codziennie odwiedzają tysiące Polaków w całym kraju. Nic więc dziwnego, że ta tak dobrze prosperuje i rozbudowuje się o kolejne, coraz to nowsze lokale. Pozytywny wizerunek uśmiechniętego Ronalda McDonalda może jednak szybko zniknąć, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w jednym z dużych polskich miast. Do istnej batalii z McDonalds w tle doszło bowiem w Zielonej Górze w województwie lubuskim. Okazuje się, że za parkowanie przy ulokowanym tam McDonaldzie można zapłacić nawet dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ta szaleńcza kwota za postój oraz fakt, że informacje na ten temat nie rozchodzą się z prędkością światła, doprowadziły do tego, że nie brak klientów z uszczuplonym portfelem. McDonalds bierze za parkowanie po dziewięćdziesiąt pięć złotych. Zaczęło się od doniesień o tym, że w Zielonej Górze przy Al. Wojska Polskiego za parkowanie przy McDonalds można zapłacić dziewięćdziesiąt pięć złotych. Jeśli jednak uiści się opłatę w ciągu trzech dni, pobieranych jest siedemdziesiąt pięć złotych. Skąd jednak takie pieniądze za postawienie samochodu w miejscu, które naturalnie wydaje się do tego przeznaczone? Oburzeni klienci zwrócili się ze sprawą do restauracji. Tam odesłano ich do magistratu, ponieważ to władze miasta miały wydzierżawić teren obok restauracji jednej z firm parkingowych.
Wówczas zaczęła się nagonka na prezydenta miasta, Janusza Kubickiego. Ten wyraźnie poirytowany całą sytuacją na Facebooku zaczął się tłumaczyć i jawnie przestrzegł, by nie parkować pod McDonalds przy Al. Wojska Polskiego. No i co ja mam powiedzieć? Mogę uwierzyć w wiele, ale nie w coś takiego. Parking wydzierżawiła oczywiście firma, a nie my. Ale jak ma się tłumaczyć, że pobiera opłaty, to najłatwiej zwalić na kogoś innego. Oczywiście prezydent jest tu idealnym kandydatem. A ty się tłumacz, że nie jesteś wielbłądem. Dlatego apel, omijajcie McDonalda, bo tam ktoś po prostu kłamie i chcą z was wyssać pieniądze, ostrzega prezydent Janusz Kubicki. Jest i tłumaczenie McDonalds. Wystarczy jedynie pieczątka. Sprawa stała się dość głośna w momencie, kiedy głos zabrał sam prezydent Zielonej Góry i odradził korzystanie z parkingu w dość obcesowy sposób. Głos musiała więc zabrać sieciówka, która nie może pozwolić sobie na odpływ klientów z powodu horrendalnej sytuacji z parkowaniem. W imieniu McDonalds wypowiedziała się więc Karolina Jędryszek, która reprezentuje sieć. Jak czytamy w jej oświadczeniu, miejsce parkingowe nadzoruje firma Europark, która egzekwuje to, czy klienci pobrali bilet na parkowanie, czy też nie. Dopiero powyżej godziny od jego pobrania parking jest płatny. Przypominają o tym nawet pracownicy restauracji. Takowy bilet należy umieścić za wycieraczką. W wypadku, kiedy dana osoba zapomni go tam umieścić, może odwołać się za pomocą podbitego pieczątką paragonu. Kobieta podkreśla także, iż na samym parkingu, na wjeździe do niego oraz w kilku miejscach w lokalu informacje dotyczące nowego sposobu korzystania z parkingu są dostępne dla klientów.
Czy więc potrzebne było aż tyle emocji oraz cały raban wokół sprawy? Pragniemy przedstawić również naszą stronę w tej sprawie. Od początku stycznia parking przy McDonalds Aleja Wojska Polskiego dwadzieścia trzy jest płatny za parkowanie powyżej godziny od pobrania biletu. Administrowanie nim powierzyliśmy firmie Europark. Zrobiliśmy to, by nasi goście mogli znaleźć miejsce do zaparkowania, co wcześniej często było niemożliwe. Informacja o tym znajduje się na wjeździe. Na terenie parkingu regulamin umieszczony jest w kilku miejscach. W środku lokalu są ulotki informacyjne. Pracownicy również zwracają uwagę gościom na konieczność pobrania kwitu parkingowego i umieszczenie go za szybą. Jeśli nasz gość zapominał tego zrobić i znajdzie za wycieraczką wezwanie do zapłaty, wystarczy, że zgłosi się do pracownika McDonalds. Pieczątka restauracji na paragonie z McDonalds powinna wystarczyć do anulowania opłaty dodatkowej, wyznaczonej przez Europark, tłumaczy Jędryszek.